Czy jesteś w szczęśliwym związku? W historii ludzkości to stosunkowo nowe pytanie, którego powstanie datuje się na połowę osiemnastego wieku. I my wszyscy, obecnie żyjący, jesteśmy właśnie spadkobiercami tej idei, idei miłości romantycznej. Problem leży w tym, że nie do końca to odpowiada realiom, w jakich żyje większość ludzi. Bo kto w osiemnastym wieku mógł sobie pozwolić na długie i częste spacery, spędzanie całego dnia na łódce na środku jeziora, czy okrywanie wybranki kocem splecionym z płatków róż? Raczej osoby, które miały sporo pieniędzy i nie musiały pracować minimum czterdzieści godzin w tygodniu, oczywiście nie licząc dojazdów. Nie uważam, że jest coś złego w romantyzmie i spędzaniu czasu w ten sposób. Zauważam tylko, że statystyczna para w naszym społeczeństwie może sobie na to pozwolić maksymalnie raz w tygodniu. To, z czego faktycznie składa się związek, jest znacznie bardziej przyziemne, codzienne i zdecydowanie mniej skąpane w blasku zachodzącego słońca. Dlatego dziś mam dla Was książkę, która pięknie rozwiewa mit, jakoby tylko romantycy mogli mieć szczęśliwe związki. A tą książką jest Prawdziwa historia miłości, a napisał ją Alain de Botton. Cześć, z tej strony Kamil i witam Cię w podcaście o książkach, które uczą. W tym podcaście omawiam najważniejsze lekcje z ciekawych książek, by zaoszczędzić Ci czasu lub zachęcić do ich przeczytania. Alain de Botton to filozof i przedsiębiorca, autor piętnastu książek w tematyce określanej jako filozofia życia codziennego. Jedna z jego książek trafiła ta- także na ekrany w dwa tysiące dziewiątym roku jako film Moich pięć ostatnich dziewczyn. Na swoim koncie ma także różne programy, wystąpienia, a dodatkowo jest założycielem School of Life, firmy zajmującej się edukacją w zakresie podstawowych życiowych kompetencji, jak na przykład inteligencja emocjonalna, których, jak sami wiecie, nie uczymy się w toku klasycznej edukacji szkolnej. Myślę więc, że jest osobą, której warto posłuchać i której myśli zdecydowanie będziemy w stanie zastosować w życiu codziennym. Dlatego ta książka jest dla osób, które chcą poprawić swoje relacje z partnerem lub partnerką, są zmęczone typowymi poradnikami w tym temacie lub nie doświadczyły związku dłuższego niż pół roku, bo coś się zawsze po drodze wykrzaczało. Z drugiej strony nie jest to książka dla osób, które mają udane i długotrwałe związki, a także nie chcą nic zmieniać w swoich związkach, bo po prostu jest im dobrze i nie mają potrzeby czytać kolejnego poradnika na ten temat. To zdecydowanie będzie strata waszego czasu.
Przechodząc teraz do samej książki. Historia opisana w prawdziwej historii miłości opowiada historię dwóch osób, Rabicha i Kirsten. Podążamy za nimi od pierwszego spotkania, od pierwszego pocałunku, przez wszystkie etapy związku, przez pierwsze kłótnie, przez narodziny pierwszych dzieci, przez kupienie domu, przez kolejne dość trudne wzloty, kłótnie, liczne problemy, a także wyzwania, z którymi mierzą się na co dzień w życiu. I co najważniejsze, to są wyzwania, które także my, jako normalni, zwykli ludzie, zauważamy na naszej drodze. Na podstawie tej historii dowiadujemy się między innymi, jak utrzymać gasnące uczucie, co, nie ukrywajmy, większość z nas przynajmniej raz napotkała na swojej drodze, jeśli <laughs> jesteście w długotrwałym związku. Dowiadujemy się też, jak romantyczne uniesienia zmieniają się pod presją szarej codzienności, przy zmęczeniu, kiedy wracamy z pracy, przy trudnych okresach wychowywania dzieci, przy <laughs> trudnych spotkaniach z teściami. A także dowiadujemy się, co dzieje się w głowach partnerów, kiedy minie to pierwsze oczarowanie. I to nie jest coś, z czego na przykład wyciągamy jakąś konkretną lekcję, ale przez to utożsamienie się jesteśmy w stanie o wiele lepiej zgłębić nasze uczucia, nasze myśli i trochę zastanowić się nad tym, co się z nami dzieje w tych sytuacjach. A być może wyciągnąć także jakieś przydatne wnioski. Samą książkę uważam za bardzo przydatne dzieło, a przede wszystkim przyjemne i łatwe w odbiorze. Dlatego teraz, jeśli chcesz się dowiedzieć, co ja wyciągnąłem z, po jej przeczytaniu, to zapraszam cię do takich trzech moich najważniejszych refleksji, lekcji, e, które mam po jej przeczytaniu. Ta książka w większości potwierdziła to, co już wiem lub wiedziałem na temat relacji międzyludzkich, ale mam wrażenie, że lepiej dzięki niej rozumiem dynamikę, szczególnie tych relacji romantycznych. E, oczywiście dopiero przyszłe doświadczenia pokażą mi, czy faktycznie potrafię to zastosować w praktyce, ale już teraz mogę podzielić się z wami tymi trzema lekcjami, które z niej wyciągnąłem. Pierwsza lekcja jest taka, że w związku warto zachować dystans. I oczywiście tutaj nie mam na myśli trzymania się przynajmniej metrowej odległości od siebie, czy dystansowania się emocjonalnego, bo <laughs> absolutnie nie, to zniszczy każdą relację. Chodzi o dystans do siebie, a także do, do tego, co uważamy za dobre i właściwe dla drugiej osoby. Chodzi o dystans do naszych przekonań, a także do tego, co często zdarza nam się drugiej osobie narzucać. Zapominamy czasem, że w związku, przynajmniej mam takie wrażenie, ja zapominałem, że związek to jest wspólnota.
Owszem, jesteśmy indywidualnościami, ale tworzymy ostatecznie coś wspólnego, co ma w założeniu polepszać życie jednej i drugiej strony. Czasem jednak tak się na tym skupiamy, że zamykamy się na drugą osobę, przyjmując odpowiedzialność za jej decyzję. Na przykład kiedy um, nasz partner lub partnerka cierpi na jakieś problemy zdrowotne i mimo tego nie chce się umówić do lekarza albo nie stara się w jakiś sposób poprawić swojego życia, czy to chociażby przez zadbanie o, o dietę, czy o aktywność fizyczną, czy o wysypianie się. Często zdarza nam się narzucać i mówić, że hej, powinnaś czy powinieneś się zachowywać w ten sposób, robić to i czemu o siebie nie dbasz i w ogóle w jaki sposób ty możesz tak żyć. A czasem lepszym, przynajmniej według autora, rozwiązaniem byłoby zapytać, kochanie, co o tym sądzisz, jak się z tym czujesz? Po prostu otworzyć dyskusję, wyrazić w asertywny sposób swoje zaniepokojenie. I owszem, to <laughs> mimo wszystkiego, nieważne jak delikatni czy nie narzucający staralibyśmy się być, to może wywołać kłótnię. Nigdy nie wiemy, jak zareaguje druga osoba, ale jak fajnie przełożyła to Brené Brown w swoich książkach, w związku jesteśmy jak kamyczki w woreczku. Musimy się ze sobą trochę pozderzać, podotykać, poocierać, żeby wygładzić te ostre krawędzie. Dlatego tak, w każdej relacji jest ciężko w pewnych momentach, ale to są właśnie te elementy tarcia, dzięki którym możemy się po prostu uformować odpowiednio, żeby jedno do drugiego lepiej pasowało. Druga lekcja, jaką wyciągnąłem, to to, że nie warto zmuszać partnera do zmiany tylko dlatego, że wiemy, co jest dla niego lub dla niej lepsze. Wchodzenie w nową relację często wiąże się z ekscytacją. Hormony buzują, nagle możemy spać po <laughs> trzy godziny w nocy przez cały tydzień, a od rana jest i tak jesteśmy na nogach w pełni pobudzeni. Przez ułamek życia marzymy o tym, jak wspólnie podbijemy świat i już do końca życia będziemy szczęśliwi. W tym stanie rozanielenia i podniecenia widzimy wszystkie zalety partnera i zachwycamy się nimi, a jego wady wydają nam się kompletnie nieistotne. I nagle po kilku, kilkunastu miesiącach rzeczywistość łapie nas za kark, przyciska do ziemi i niszczy cały ten romantyzm. Jeśli jesteście lub byliście w kilkuletnich związkach, to doskonale wiecie, o co chodzi, że jest taki moment, w którym ta cukierkowość znika. I wtedy warto pamiętać, że, tutaj cytuję autora, cena, jaką musimy zapłacić za podziwianie talentów drugiej osoby, jest jednocześnie koniecznością znoszenia ich minusów. I tutaj autor podaje nam historię Kirsten i Rebicha na przykładzie kupna domu.
Bo okazuje się, że Kirsten jest bardzo zaradna finansowo. Jest poukładana, dokładnie wie, na co mają się rozchodzić jakie środki, ma to wszystko uporządkowane. Kiedy Rabih jest taki dość emocjonalny, nie do końca nad, nad wszystkim panuje i raczej lubi działać w chaosie. I często ma o to żal do Kirsten. Często jest tak, że ciągle właśnie ją strofuje, że tutaj nie pozwala na jakiś wydatek, albo że mówi mu, że nie powinni czegoś kupować i stara się nim kierować. Przynajmniej on ma takie wrażenie. A ostatecznie zauważa, że dzięki temu właśnie, że oszczędzali, że ich wydatki były poukładane, że nie przepłacali za y, drogi apartament na wakacjach. Zauważył po tym, że dzięki tej sumie, która się uzbierała, byli w stanie zaoszczędzić tyle, żeby kupić dom. I dopiero wtedy zauważył, że to, co uważa w Kirsten za jej słabą stronę, tak naprawdę jest jej mocną stroną. Po prostu nie był w stanie się pogodzić z tym, że pewne korzyści przychodzą wraz z kosztami. Zawsze trzeba zapłacić jakimś wysiłkiem, jeśli chce się coś uzyskać. Nawet kupując losy na loterii, trzeba te losy <laughs> kupić ostatecznie i wydać na nie jakąś kasę. I to jest właśnie konkluzja, że to, że może nam się wydawać, że nasz partner jest na przykład, kompletnie go nie rozumiemy, bo czepia się o to, że wyrzucamy, że wyrzucamy woreczki foliowe do pojemnika, gdzie powinien być papier. Ale z drugiej strony, czy właśnie ta osoba nie pracuje dla naszej lepszej przyszłości poprzez zwracanie uwagi na to, w jaki sposób traktujemy naszą planetę i ostatecznie, czy na przykład za pięćdziesiąt lat nie będziemy mu za to dziękować, że tych nawyków uczy nasze dzieci? Warto się nad tym zastanowić, czy w tym, czy w każdym innym obszarze, jakie są właśnie, jaka jest cena, którą płacimy, czyli jakie są te, powiedzmy, minusy, a jakie są plusy korzystania z czyichś talentów czy wartości. Trzeci wniosek. Nigdy nie jest za późno na terapię. Tutaj spoiler, tak, Kirsten i Rabih wybierają się ostatecznie na terapię dla par i choć wielu z was może się to wydawać bardzo amerykańskie, to w rzeczywistości tak nie jest. Terapia zyskuje z każdym rokiem na popularności i jest coraz więcej osób, które o tym mówi. Owszem, wiele osób wciąż myśli, że jak pójdzie na terapię, to znajomi uznają ją czy jego za czubka, ale w rzeczywistości jest troszkę inaczej. Bo zauważ, nie wstydzimy się iść do fizjoterapeuty, kiedy mamy problemy z kolanem, prawda? No i właśnie tak samo nie ma co się bać terapii, jeśli mamy problemy, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Bo Zarówno kolano, jak i nasz mózg są częścią naszego ciała. Tak jak do fizjoterapeuty idziemy po poradę, kiedy właśnie boli nas kolano, bark, kręgosłup, tak samo do psychoterapeuty idziemy, kiedy boli nas coś wewnętrznie. Mamy problemy emocjonalne, mamy problemy psychiczne, nie potrafimy sobie poradzić z jakimiś problemami. Na tyle, na ile się orientuję w ostatnim czasie, czyli właśnie pandemii, zainteresowanie psychoterapią po prostu wzrosło niesamowicie. Słyszę od ludzi, którzy właśnie nawet szukają terapeutów, że umówić się do kogoś jest naprawdę <laughs> bardzo trudno. Tutaj mówię tylko na przykładzie Krakowa, bo jest ich tak mało i mają tak pozajmowane terminy. I dążę do tego, że psychoterapia nie jest niczym złym, jest czymś bardzo korzystnym. Sam tutaj akurat korzystałem jakiś czas temu i mogę z całego serca polecić, ale o tym może będzie w innym odcinku. I dokładnie to samo znajdujemy w tej książce. Okazuje się, że właśnie dzięki pomocy terapeuty Rabih i Kirsten są w końcu w stanie porozumieć się i zrozumieć to, w jaki sposób powinni się ze sobą komunikować. Zaczynają rozumieć, że to, co ich różniło, wynikało z tego, że chcą często <laughs> nawet swojego wspólnego dobra, po prostu ich dążenia nie do końca odpowiadały temu, czego oczekiwała druga osoba. I tutaj jeśli mam coś dodać od siebie, <laughs> dla siebie, to tutaj powiedziałbym: Kamil, pamiętaj o tym, że to, co uważasz, co sądzisz, jak chcesz postępować, nie musi być właściwe dla drugiej osoby. Podsumowując, taka najważniejsza myśl, z którą chciałbym was zostawić, to to, że idealnych związków nie ma. Tak, jak, tak samo jak nie ma idealnych ludzi. Ta książka cudnie opisuje właśnie te realia, trudy, ale także piękno relacji romantycznych. I ostatecznie związek, <laughs> nie, niezależnie z której strony zawierany, ma cel, no jednak czysto egoistyczny. Łączymy się w pary, bo raźniej się idzie przez, przez życie, znosi jego trudy, trzymając kogoś za rękę. Ale zawsze, żeby coś dostać, trzeba coś dać od siebie. Może to jest oczywista prawda, ale łatwo o tym zapomnieć. I na dziś to tyle. To była kolejna książka, która i mnie, i mam nadzieję także was, czegoś nauczyła. Także jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tej wiedzy, podanej w taki bardzo przystępny sposób, to koniecznie poleć mu tę książkę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.